Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Karola. Dzisiaj będziemy sobie grali w Brawl Stars. Po bardzo długiej przerwie, nie nagrywałem już długo i mam teraz nowe konto, bo stare przypadkowo usunąłem i straciłem pucharki, bo się nie zalogowałem na Google, na Facebooku i tak dalej. No to, ale teraz jest szczęśliwe konto, bo przed chwilą, no nie przed chwilą, bo wczoraj na wieczór dropnąłem penę. No, penę. No i zagramy sobie dzisiaj trochę nie meczy duo, więc zaczynamy. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Może dobrze, może źle. Się okaże. Sorry, jak tam coś słyszycie, no ale ja mam okno otworzone i wszystko słychać, tam mój tata spawa bramkę i się tam tucze. Kurde, ma lagi na początku. Dobra, mamy pierwszego Power Cubesa. On, dobra, zbieraj, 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 dasz bardziej. Nie, on nie zbierze, nie da rady. Dobra, co ja gadam. On nie zbierze, Barley. Ja za bardzo nie lubię nim grać, tylko on jest dobry na tą mapę. No i teraz chyba padnę. Sorry, wyskoczyła mi tylko reklama z TikToka, bo kuzynka moja zakładała sobie na moim telefonie. Nie kuzynka, tylko to jest taka koleżanka i chciała zobaczyć, co to jest, bo tam jeszcze taka jedna osoba chciała, żebym jej tutaj założył. O nie, nie, nie. Dobra, dobra, masz dojazd. Nie, nie, czemu on padł? Czemu on padł? Dobra. Nie, uciekniesz mi zamiast. O kurde, ej, padłem. Patrzcie się. O, jeszcze napisał do mnie kolega, że na razie nie gra. Bo napisałem do niego, czy gra. <clears throat> Ale na razie nie gra, więc trzeba chwilę poczekać. O. Dobra, dawaj, przyjmij Kalisz, proszę, proszę. Jest, przyjął. Cześć, tylko mu napiszę, czy nagrywam odcinek. Dobra, to <clears throat> Gem grabie chcę to. Można, można. <clears throat> Może nam dobrze pójdzie. No nie, sorry za te tłuki, no ale nie jest gorąco dość dzisiaj. To muszę mieć otworzone. O, jest Rosa, to spoko. To jest nowa postać.
Ale jeszcze do tego jest tutaj przeciwko nam bardzo, bardzo dobry Karlitosik. Rzucę sobie. Nie, nie, nie. O, ciuchcia jedzie. Kurde, ja nie wiedziałem, że to nie można wchodzić. To jest taka ciuchcia jakby ona. Dobrze, okej, okej. Walczymy. Dobra, jedna osoba leży tu. Dobra, nie chcę tam wchodzić lepiej. Dobra, lecimy sobie. Nie! Nie. Czemu ja się w ogóle nie ruszyłem przez chwilę? Nie mogę opanować Gem Graba, nie lubię za bardzo na nim grać. No i zabiło mnie znów to. Coś, to ciuchcia. Wiem, co zrobię, czekajcie, sobie tutaj podejdę. Tutaj sobie rzucę. Ten. O, nie, tutaj jeszcze jest jeden ten. No dobra. <clears throat> Bez sensu gierka nawet. Bo ja cały czas umieram przez tą ciuchcię prawie, albo ktoś mnie zabija. Nie, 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 rozwali się zaraz to coś. Dobra, wrzucimy sobie jeszcze raz skrzynię. Dobra, i zawalimy w nich. Spoko, my mamy na razie 9, bo tylko ta osobka tutaj ma. Ta rosa. Dobra, dawaj, zbieraj, zbieraj, zbieraj to, zbieraj to. I uciekaj że stąd. Co? Jak ona umarła? Jezus, czemu ona nie uciekała? Dobra, teraz trzeba ruszyć się. Kurde, ta głupia ciuchcia jeszcze tutaj idzie. Dawać, bo ten Carlitos tutaj ma 13. No nie, kurczę, przegraliśmy. No co ta Rosa zrobiła? Bardzo słaba postać, powiem wam. Znaczy no, nie jest słaba, ale ten gość, który nią grał, jest naprawdę, mi się wydaje, słaby, bo <clears throat> żeby tak szybko stracić gemy, to... No to tak, ja to na razie wolę sobie zagrać z nim showdown, bo on jest dobry na showdownie. <clears throat> A na Gem Grabie to nie wiem, czy on jest dobry. Znaczy, no nie na Gem Grabie, bo teraz to jest zbieranie klejnotów. Nie, dobra, czekajcie, ja chyba muszę zrobić na chwilę cięcie i wyjść z tego pokoju. Tutaj gdzie jest otwarte. Chociaż, że i tak to będzie słychać. Ho, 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 ho. Pyk. <clears throat> Dobra, gramy, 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 gramy. Szybciutko, że obijemy tą rosę. Dobra, ja ją obijam trochę. Żeby ona zaraz tego powera nie użyła.
No. Aha, fajnie. Dobra, zaraz jestem. Okej, ja już jestem. Teraz możecie trochę lepiej mnie słyszeć. <clears throat> Chociaż, że tam coś się na pewno teraz nie tłucze. Nic się teraz nie tłucze, to nic się nie tłucze, to możecie mnie lepiej słyszeć. Bo jestem w innym pokoju. No i tutaj jest trochę ciszej, więc spoko. O nie, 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 użyła powera. Co, ja się zespawnowałem? Jak to? Spoko, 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 ale nie umarłem jednak. Nie, ja chyba nie gram z tym Kalim, bo no nie wiem. Jakoś tak tą Pam to może źle idzie, bo <laughs> nie wiem. Nie wiem, jak on chce grać. Dobra, co jest w sklepie? Nity to ja na pewno nie kupię, bo nienawidzę tej Nity, nią grać, ona jest słaba. <clears throat> No ale taką Rosę to bym przyjął sobie trochę popykać nią. No i dobra, gramy teraz Gem Graba, ale jak on znów coś zwali, to opuszczę go. Dobrze, gramy, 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 gramy. Wybieranie... Hej, on chyba mnie zrozumiał. Zadymiarza wybieranie. Teraz z nim nie gadam, bo on nie chce gadać, no to... Ta Pam jest taka ładna. <clears throat> Znaczy, jako postać taka. Jakby taka była postać w LoLu, to League of Legends, to nie wiem, co to by było za gra. Była taka bardzo taka charakterystyczna postać. A może i kiedyś taką zrobią, jak Pam tutaj jest. Nie Pam, tylko... <clears throat> To. Ale Pam też mogłaby być. Ona jest taka bardziej taka strzałki. No ale tutaj zresztą większość tych brawlerów, zadymiarzy, przepraszam, po prostu jest strzelająca, a tylko kilka jest bijących. Bijących jest tak. <clears throat> Rosa, potem El Primo, Crow to nie. A wszystkie zmienię. Dobra, muszę uciekać, bo będzie przyps, jak mnie dojedzie. Nie dojedzie mnie jednak, mogę tutaj. Kurczę, Felek, nie wiem, czemu mi tak słabo idzie, powiem wam dzisiaj. Wcześniej to mi tak bardzo dobrze szło, a teraz. Tak, teraz zagramy ostatni meczyk i będziemy już grać. Aha, dobra, opuścił, bo nie umie grać. Dobra, to my sobie teraz gramy duo z jakimś losowym gościem i zobaczymy, jak nam pójdzie teraz z losowym gościem.
No. To lecimy tą panę. Cześć, zaraz jestem. Dobra, ja już jestem i <clears throat> to już będzie ten ostatni meczyk, bo wygraliśmy. No to żegnam was. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i do następnego odcinka. Hej.